Przedstawiamy Wam drugi odcinek z cyklu Studenci po godzinach. Jeśli podoba Wam się ta seria, zostawcie nam kciuki w górę, a jeżeli chcecie zostać bohaterem kolejnego odcinka, napiszcie do nas na Facebooku na profil Samorząd Studencki TV. Czekamy na Wasze wiadomości. A teraz czas poznać bohaterkę tego odcinka. Jest to studentka zarządzania logistyką i jakością, osoba zawsze uśmiechnięta i pełna energii. Poznajcie Angelinę.
Moja przygoda z zumbą zaczęła się 3 lata temu, w sumie to 3,5, kiedy zaczęłam uczęszczać na zajęcia zumby do Brzeż, na halę sportową. I w sumie tak wdrożyło mi się w krew ta aktywność fizyczna, że coraz częściej chodziłam, zaczęłam się tym głębiej interesować, aż w końcu postanowiłam, że zostanę instruktorką zumby, gdzie właśnie w listopadzie 2016 roku odbyłam dwudniowy kurs w Poznaniu, praktyczno-teoretyczny. Zumba jest to połączenie tańca latynoamerykańskiego typu właśnie cumbia, reggaeton, samba, salsa z ćwiczeniami fitness i jest to trening wysokiej intensywności, przez co osiągamy tak naprawdę nieregularne interwały. Jestem instruktorką standardowej zumby, czyli Basic One. Wyróżnia się jeszcze takie rodzaje zumby jak Zumba Kids, Aqua Zumba, czyli zumba na basenie, Zumba Toning, czyli z ciężarkami, Zumba Sentao, czyli taniec z krzesłem, tak można pospolicie to nazwać. Prócz tego Zumba Gold dla osób starszych. Zumba to jest różnorodność salsy, kumbi, merengue i przeróżnych innych stylów tanecznych. Ja to praktykuję na moich zajęciach zumby, ponieważ staram się dobierać różne style. Właśnie najbardziej bazuję na salsie, merengue, reggaetonie. Reggaeton jest bardzo taki dynamiczny, mocny, ale też lubię zwykłe komercyjne piosenki użyć, które lecą na co dzień w radiu. Do wszystkiego tak naprawdę można ułożyć choreografię. Choreografią inspiruję się albo z internetu, albo chociażby ze strony Zumby, czy też można zainspirować się na zajęciach innych instruktorów.
Aktualnie piszę pracę magisterską, którą oparłam na moim hobby, czyli na zumbie, a dokładnie o satysfakcji i motywacji uczestników zajęć zumby, gdzie użyłam metody SERVQUAL, ankiety oraz wywiadu, aby zbadać to środowisko. Pozdrawiam pana promotora. Zumba jest moim drugim życiem. Prowadzę zajęcia jako instruktor zumby fitness w takich miastach właśnie jak Oświęcim, Brzeszcze, Kozy. Zumba to wspaniała zabawa, milion spalonych kalorii i niesamowita muzyka oraz wspaniali ludzie dookoła.